OpenEye Centrum firmy WASKO to kompleksowe rozwiązanie wspomagające ochronę fizyczną osób i mienia. Jego modułowa architektura obejmuje kontrolę dostępu, rejestrację czasu pracy, monitoring CCTV, ochronę obwodową, sygnalizację włamań, radiową ochronę pracownika, system parkingowy, synoptykę oraz wymianę danych z systemami klasy ERP. Do identyfikacji osób wykorzystywana jest bezpieczna karta zbliżeniowa. Posiada ona kryptograficzne mechanizmy uniemożliwiające jej podrobienie lub skopiowanie. System pozwala na centralne zarządzanie dostępem osób do budynku i poszczególnych pomieszczeń, ale także wind czy urządzeń takich jak drukarka lub kserokopiarka. Strefy wrażliwe, wymagające podwyższonego poziomu zabezpieczeń, są chronione przez czytniki biometryczne. OpenEye Centrum wykorzystuje m.in. czytniki FingerVein oparte o biometrię naczyń krwionośnych palca. Jest to najbezpieczniejsza obecnie stosowana technologia biometryczna, wykorzystywana powszechnie przez sektor bankowy do potwierdzania transakcji. Analiza danych rejestrowanych przez czytniki kontroli dostępu pozwala na gromadzenie i prezentację takich informacji jak aktualna lokalizacja osoby, ścieżka przejść czy czas przebywania w poszczególnych strefach. Kontrola dostępu może obejmować także pojazdy. Pozwala to na wykrywanie pojazdów nieautoryzowanych lub automatyczne otwieranie szlabanów i bram wjazdowych dla aut uprawnionych. Tak jak w przypadku kart zbliżeniowych, także i tu wykorzystywana jest technologia RFID. Dzięki zastosowaniu specjalnych czytników o dużej mocy, znaczniki RFID zamontowane w pojazdach mogą być odczytane z odległości kilku metrów w chwili, gdy auto zbliża się do szlabanu. Zastosowanie kamery i modułu automatycznego rozpoznawania tablic rejestracyjnych pozwala identyfikować samochody, które nie są wyposażone w znacznik RFID, np. samochody zaproszonych gości. Moduł CCTV może współpracować zarówno z kamerami cyfrowymi, jak i analogowymi. Wdrożenie obejmuje instalację nowych urządzeń lub włączenie do systemu już istniejących elementów CCTV. Obraz w formie cyfrowej jest rejestrowany w czasie rzeczywistym na macierzach dyskowych. Moduł ochrony obwodowej integruje się z wieloma różnego typu urządzeniami służącymi do wykrywania włamań, takimi jak kamery wizyjne i termowizyjne oraz sensory instalowane wewnątrz budynków lub w obrębie ogrodzenia, dzięki czemu zwiększa poziom bezpieczeństwa stref o szczególnym znaczeniu, np. lotniska, zakłady z materiałami niebezpiecznymi itp. Kołowroty umieszczone przy wejściu służą nie tylko do kontroli dostępu, ale najczęściej także do rejestracji czasu pracy. System centrum umożliwia szczegółową kontrolę czasu pracy z uwzględnieniem indywidualnych harmonogramów oraz wyjść służbowych i prywatnych. Dane prezentowane są online lub w postaci czytelnych raportów. Unikatową funkcją modułu RCP jest możliwość integracji z systemem lokalizacji pojazdów oraz importu danych billingowych. Pozwala to kontrolować nie tylko czas pracy pracownika, ale także wykorzystanie przez niego zasobów firmy, takich jak samochód służbowy czy telefon. System OpenEye Centrum pozwala chronić nie tylko zasoby firmy, ale także bezpieczeństwo pracowników. Moduł radiowej ochrony pracownika sygnalizuje kierowcom pojazdów przemysłowych położenie osób znajdujących się w pobliżu. Pracownik wyposażony jest w nadajnik, emitowany przez niego sygnał wykrywany jest przez terminal zamontowany w pojeździe. Rozwiązanie to znacząco zwiększa bezwypadkowość pracy w zakładach z dużą ilością mobilnego sprzętu, np. magazyny, zakłady przetwórcze i tym podobne.